Wygląda na to, że klejnot znajdował się w szkatułce. Cintryjczyk próbował go wziąć, ale ktoś mu przeszkodził. Wywiązała się walka, którą ktoś skończył za oknem. Upadek musiał go zabić. Skoro klejnot wciąż tu jest, tym kimś był pewnie sam Cintryjczyk.
Zatem to jest ten śledczy. Wiedźmin, tak?
Tak, to on. Wspólnie znaleźliśmy ciało, a potem ruszył tropem zabójcy.
I dotarłem tutaj, ale znalazłem tylko ślady walki. Wygląda na to, że Cintryjczykowi nie udało się kolejne zabójstwo. Niestety Cecylia nie miała tyle szczęścia.
Biedna dziewczyna. Zawsze mówiła mi, że wybiera sobie niewłaściwych mężczyzn, ale nie przypuszczałam, że sprowadzi tutaj mordercę. Dam znać służącym. Niech natychmiast zajmą się jej ciałem. A my usiądźmy. To opowiem wam wszystko ze szczegółami. Nakryłam go w trakcie kradzieży. Grzebał w moich rzeczach.
I co? Wezwałaś straż?
Nie było na to czasu. Nie chciałam, żeby uciekł. Akurat był odwrócony plecami, więc zaatakowałam. Uderzył głową o ramę obrazu. Krwawił i był zamroczony. Wyciągnął nóż. Potem wszystko potoczyło się bardzo szybko. Udało mi się wytrącić mu broń, odepchnęłam go.
A on wypadł przez okno.
Tak, właśnie tak.
To niezbyt rozsądne stawać do walki z uzbrojonym złodziejem.
Bo jestem damą i noszę suknię, a nie zbroję? Umiem o siebie zadbać. Szpilka do włosów może wyglądać jak ozdoba, ale wbita w oko zabija równie skutecznie jak miecz.
Mówisz, że kiedy weszłaś do pokoju, ten mężczyzna próbował cię okraść.
Stał nad moją toaletką i przeglądał biżuterię.
Mm, przyszedł po ten klejnot. Zabrałem go na wszelki wypadek.
Przecież to serce tu są. Oriano, skąd je masz?
Kupiłam od pewnej młodej dziewczyny kilkanaście lat temu.
Dlaczego ten klejnot jest taki ważny?
Serce przez lata należało do mojej rodziny. Później zaginęło. Nie sądziłam, że kiedykolwiek się odnajdzie.
Wygląda na to, że ktoś szukał go bardzo wytrwale. Po złodzieju została torba z narzędziami. W środku był też ten rysunek. Proszę, zobacz.
Serce tu są. Bardzo wiernie odwzorowane. Cintryjczyk pracował na zlecenie i bardzo dobrze wiedział, czego ma szukać.
Czyli szukamy nie jego, tylko jego zleceniodawcy. To nasz jedyny dowód?
Mamy jeszcze broń, którą zaatakował Orianę. To nóż myśliwski, służy do skurowania zwierzyny. Na rękojeści jest jakiś herb.
To herb rodowy Duntyn. Pan tego kasztelu jest zapalonym myśliwym. Może to jest nasz trop?
Duntyn. Pamiętam to miejsce. Jeszcze kilka lat temu było opuszczone.
Jakiś czas temu wrócił do niego ostatni dziedzic rodu, Roderick. Wprowadził się tam i odnowił kasztel.
Wiesz coś więcej o tym Roderiku?
Jego dziadek był doradcą królowej Ademarty. W nagrodę jego rodzinie nadano tę ziemię. Roderick jest odludkiem. Otacza się tylko niewielką drużyną rycerzy. O ile można ich nazwać rycerzami. To zbójcy z herbami na tarczach.
Oriano, mam nadzieję, że wszystko, co zostało tu powiedziane, zachowasz dla siebie. Jeżeli ktoś dowie się, że kradzież klejnotu zakończyła się fiaskiem, zleceniodawca może nam uciec, ale musimy działać ostrożnie.
Wszystkim nam zależy na dyskrecji. Nie pytam, o co w tym wszystkim chodzi, ale oczekuję, że mnie też już nikt nie będzie niepokoił.
E, e, mm, proszę mi wybaczyć, pani Oriano, czy mogę prosić na słowo?
Wybaczcie mi na chwilę.
Co myślisz o tej Orianie?
Niewielu ludzi wprawia mnie w zakłopotanie, ale przy niej czuję się niespokojna.
Ten rysunek wykonano na takim samym papierze, na jakim zapisano imiona ofiar wampira. Atrament jest również identyczny. Wygląda na to, że mamy naszych szantażystów.
Którzy nie tylko stali za morderstwami bestii, ale też kradli Sangreal i chcieli dostać serce Toussaint.
Zarówno wino, jak i klejnot są bardzo blisko związane z tobą. Nie wierzę, że to przypadek. Obawiam się, że dalszą częścią planu może być zamach na twoje życie.
To... to może być coś jeszcze innego.
Pośród tych ludzi może być moja siostra Siana. Została odsunięta z dworu, kiedy byłyśmy dziećmi. Moi rodzice ją wygnali. Od tego czasu jej nie widziałam.
Dlaczego twoja siostra została wygnana?
Siana była przeklęta.
Twoi rodzice narazili się jakiemuś czarodziejowi?
Nie, urodziła się w złym czasie. Mówili, że jest dotknięta klątwą czarnego słońca. Geralt, to prawda? Ludzie są źli, bo urodzili się w złej fazie księżyca?
Może. A może dlatego, że od urodzenia traktuje się ich jak trędowatych. Izoluje i wytyka palcami. Pewnie nie było jej łatwo.
Ona... Ona była zła na cały świat. Czuła się gorsza, ale kryła to pod maską pewności siebie i buty. Bywała też okrutna. Pamiętam jedną z takich sytuacji. Wmówiła Cedricowi de Colbert, że w snach potrafi przewidywać przyszłość. Byliśmy jeszcze dziećmi, a brat Cedrika kochał się we mnie. To było niewinne, szczenięce zauroczenie. Siana o tym wiedziała. Powiedziała Cedricowi, że przyśniło się jej, że zostanie zabity przez własnego brata. Cedric ukradł ojcu miecz i zabił brata. Do dzisiaj nie może się z tego otrząsnąć. W końcu musiała opuścić pałac. To było kilkanaście lat temu. Bardzo za nią tęsknię.
Dlaczego sądzisz, że twoja siostra może być zamieszana w tę sprawę?
Wiesz, ona była bardzo zaborcza. Zawsze była zazdrosna, jeżeli miałam coś, czego ona nie dostała.
To chyba normalne między siostrami, że rywalizują.
To prawda. Ja też nie pozostawałam jej dłużna. Czasami bardzo mi tego brakuje. Kradzież mojego wina była pierwszą poszlaką. To do niej pasuje. Ona lubiła utrzeć mi nosa. Pewności nabrałam dopiero przy sercu Toussaint. Siana dostała je w prezencie od ojca. W czasach, kiedy jeszcze uważali, że jest tylko niegrzeczną dziewczynką. Jeżeli ktoś chciał zdobyć moje wino, a później zlecił kradzież książęcego klejnotu, to musiała być moja siostra.
Zachcianki upadłej księżniczki. Ta, to rzeczywiście może być prawda.
Teraz twoja misja nabiera nowego znaczenia. Pójdziesz do Dun Tynne i jeżeli Siana tam jest, odnajdziesz ją. Bez względu na to, co zrobiła, nie może jej spaść włos z głowy. Dopilnujesz tego.
Nie mogę zagwarantować jej bezpieczeństwa, zwłaszcza jeżeli jest jedną z odpowiedzialnych za te wszystkie przestępstwa.
Wiedźminie, to nie była prośba. To był rozkaz.
Wasza miłość. Geralcie, chciałam kogoś przedstawić.
Regis, co za niespodzianka. Nie wiedziałam, że jesteś w Beauclair. A to jest...
Mój bliski przyjaciel, Dettlaff van der Eretein, przybył z Nazairu. Razem pomagamy obecnemu tu Wiedźminowi.
Ach, tak. Ale co robicie tutaj u Oriany?
Zrobili mi niespodziankę, a ja zaprosiłam Regisa na lampkę wina. Znamy się od bardzo, bardzo dawna. Podobno wy dwaj też się znacie, a nawet jesteście przyjaciółmi.
Mało na kim mogę polegać tak, jak na Regisie. I mam nadzieję, że on tak samo myśli o mnie.
Ciekawe. Wygląda na to, że przeciwieństwa rzeczywiście się przyciągają.
Nie daj się zwieść pozorom, kochana. Geralt ma bardzo wiele zalet, tylko skrzętnie chowa je przed światem.
Mhm. Mówiliście, że pomagacie mu w wykonaniu zlecenia. Podejrzewam, że chodzi o bestię. Mistrzu Wiedźminie, może rozwiejesz moją ciekawość? Jak to jest stać oko w oko z potworem, kiedy masz tylko dwa wyjścia? Zabić albo zostać zabitym.
Wbrew pozorom nie na każdego potwora rzucam się z mieczem. Z niektórymi wystarczy porozmawiać.
Hmm, ciekawe, co taki potwór mógłby chcieć ci powiedzieć.
Może chciałby przeprosić,
Zaraz, ale za co potwór miałby przepraszać Wiedźmina?
że zabijał, ale może czasami nie ma wyboru, zwłaszcza kiedy trzeba chronić bliskich.
Zupełnie jak ludzie. Postawieni w odpowiedniej sytuacji też będą zabijać.
Rozumiesz to. Pewnie dlatego jesteś przyjacielem Regisa. O ile dobrze cię zrozumiałem, wolisz pomóc potworowi niż go zabić, tak?
Jeśli to możliwe, to tak. Przynajmniej próbuję.
Zostawmy już temat wiedźmiństwa. Regis wspominał, że pochodzisz z Nazairu. Byłam tam kiedyś w dzieciństwie.
Dobrze to wspominasz?
Było wspaniale. Pamiętam, że byłam zachwycona tamtejszą modą. Najbardziej podobały mi się te głęboko rozcięte suknie.
Chyba kończy nam się wino. Zaraz poślę do składziku po nową butelkę.
Pozwól, że ja pójdę. Regis, pomożesz mi? Znasz się na winach lepiej niż ja.
Zaraz wracamy.
Jest w tej rozmowie coś bardzo wyjątkowego, nie uważasz? Wampiry, Wiedźmin i księżna tu są?
Bardzo, Regis. Bardzo. Dlatego chciałem z tobą porozmawiać w cztery oczy. Oszalałeś? Przyprowadziłeś tu Dettlaffa?
Geralt, pozwól, że ci wyjaśnię.
To ja wyjaśnię tobie. On jest niebezpieczny, a ty miałeś go pilnować.
Mój drogi, właśnie to robię. Dettlaff ufa, że uda ci się wykonać zadanie i nikogo więcej nie zabije. Przynajmniej do czasu, aż dostanie w swoje ręce ludzi, którzy porwali Renę.
Podejrzewam, że nie znaleźliście się tutaj przypadkiem.
To były doprawdy zbieg okoliczności. Nie, podpowiedział nam uczynny ptaszek.
Mm. Ta Oriana to naprawdę twoja przyjaciółka? Można jej ufać?
Mm, znamy się ze starych czasów, jeszcze zanim poznałem ciebie i zanim osiadła w Beauclair. W sumie nie widziałem jej całe lata. Wiesz co, opowiem ci o niej przy innej okazji.
Słuchaj uważnie. Dowiedziałem się, gdzie są szantażyści. Siedzą w kasztelu Dun Tynne.
To świetna wiadomość. Jeżeli oni tam są, to pewnie jest tam też Rena.
Księżna podejrzewa, że będzie tam również jej dawno zaginiona siostra i że może mieć coś wspólnego z szantażystami.
Czyli musisz teraz wyciągnąć stamtąd dwie dziewczyny.
I właśnie dlatego nie możemy o tym powiedzieć Dettlaffowi. On pragnie zemsty.
Geralt, spokojnie. Musisz mi zaufać.
Nie, Regis, nie możemy ryzykować. Zatrzymaj go tu, a ja pójdę do Dun Tynne.
Sam?
Sam, bo wtedy będę miał pewność, że ani jednej, ani drugiej dziewczynie nie stanie się krzywda.
Mam nadzieję, że wiesz, co robisz. Dobrze, zajmę się Dettlaffem, a ty uważaj na siebie, przyjacielu.
Wspaniale, Dettlaffie. Cieszę się, że przywołałeś te wspomnienia. O, jesteście z powrotem. Chwilę wam zeszło.
Wybór wina wbrew pozorom nie jest taki łatwy. Zwłaszcza jeżeli pić mają je tak piękne i znamienite damy.
Regis jak zawsze szarmancki. Tym bardziej mi przykro, że nie dokończę z wami tej drugiej butelki. Obowiązki wzywają.
Wasza miłość to była przyjemność.
Dziękuję ci za pomoc. Jesteś nieoceniona. Geralcie, odprowadzisz mnie?
Muszę przyznać, że masz naprawdę niezwykłych przyjaciół. Ten Dettlaff to bardzo intrygujący człowiek.
Nie znam go za dobrze. Opowiadał ci o sobie?
Niewiele, ale potrafię wyczuć, jacy ludzie są naprawdę. Inaczej nie przetrwałabym na dworze tygodnia.
I jaki on jest?
Wrażliwy, smutny, nosi w sobie jakąś tragedię, ale to dobry człowiek, tylko zagubiony, dlatego wydaje się taki oschły.
Nie spodziewałbym się, że dzisiejszy wieczór skończy się w taki sposób.
To prawda, ale nie wyciągnęłam cię stamtąd na romantyczny spacer. Chciałam upewnić się, że wiesz, co masz robić.
Wiem. Udam się do Dun Tynne.
Zdecydowałam, że będą cię wspierać moi gwardziści. Spotkasz się z nimi w młynie hrabiego de la Croix.
Kojarzę ten młyn.
Damien i jego ludzie będą tam na ciebie czekać o północy. Wspólnie przeprowadzicie atak.